Cześć, z tej strony WoodenBear i witam was w pierwszym odcinku z moim głosem. Zacznijmy dzisiaj sobie taką serię. Jest to gra Bus Simulator piętnaście i będę po prostu jeździł i będzie taka seria na luzie, w której będę mógł pogadać. Więc zacznijmy. Wybierzemy sobie dzisiaj karierę. Jeszcze nie grałem w tą grę, przejechałem tylko tutorial i mam jeden autobus, więc bierzemy Los Angeles. Jak widać, tutorial mam y, przyjęty i bierzemy rundę pierwszą. Y, możecie napisać w komentarzu, y, jak wam się podobają moje filmy. To już jest czwarty mój film i obiecałem, że będą filmy z głosem, więc są. To jest pierwszy, ale będzie więcej. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w tej grze, to jest to bardzo prosta gra. Chodzi tutaj tylko o to, że jedziemy sobie autobusem. Aha, super. Jedziemy sobie autobusem i na czas musimy odwozić ludzi na przystanki. Mamy tutaj w prawym dolnym rogu, tak bardziej po lewo, mamy y, punkty, czyli X P i za określoną sumę możemy potem kupować y, nowe auto, y, przepraszam, busy, czyli autobusy. Pierwszy przystanek zaliczony. I właśnie dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt za pierwszy przystanek zaliczony w dobrym czasie. Mamy też określony czas. Yy, teraz mamy jeszcze dwie minuty i jedenaście sekund. I myślę, że w każdym odcinku będziemy sobie tak przejeżdżać jedną rundę. Runda to jest kilka przystanków. Jest tutaj pokazane zadowolenie ludzi, ile ich wiozę. Na razie są trzy. Jest buźka, więc są w miarę zadowoleni. Ale gdy będę się rozbijał albo będę się spóźniał, to nie będą tak zadowoleni. Tutaj jak widać są strzałki, które mi pokazują, yy, gdzie mam jechać. Więc na pewno się nie zgubicie. Jest tutaj jeszcze... Za dużej styczności nie miałem z tą grą. Ups. No jak mówiłem, to tak naprawdę pierwszy raz gram w tą grę. Więc mogę jeszcze się rozbijać. No i tak. Nasi ludzie są niezadowoleni.
Ponieważ się dużo rozbijaliśmy. Czasami tylko nie rozumiem tej gry. Czasami czemu ja się rozbijam, jak... Może dlatego, że na trawnik wjechałem. Ale nie rozumiem. Otwieramy drzwi. Kolejny przystanek zaliczony. Śmiesznie ci ludzie wchodzą do tego autobusu tak, jakby się ślizgali na lodzie jakimś czy coś. Myślę, że teraz będzie już chyba ostatni przystanek. I miałem wcześniej powiedzieć, tylko przerwało mi wypadek, że jak się zrobi pierwsze miasto, czyli Los Angeles, potem są kolejne miasto, chyba jest Paryż, coś takiego i potem Berlin, jakieś inne miasto. Więc na pewno się nie będzie nudzić, że się jeździ w kółko. Myślę, że to jest fajny symulator i na pewno będą jeszcze gry na komputer. Nie będzie tylko na telefon, ale na razie nie mam czasu. Mam dużo nauki, a z komputerem było więcej lepiej to przenagrywanie. No i tak, jakie będą gry? Myślę, że będą... Może się pojawi C S G O, ale tego jeszcze nie jestem zbyt pewien. Możliwe, się, że się pojawi Minecraft, na przykład Skyblock. Żeby to było fajne. I na pewno się pojawi E T S dwa. I jeszcze jedna gra, ale to już nie będę wam zdradzał. Więc zasubskrybujcie mój kanał, żebyście byli na bieżąco. Kolejny przystanek, już trzeci. Zobaczymy, ile jeszcze będziemy jechać. Myślę, że ta seria wam się spodoba. Mi ta gra przypada do gustu. Jest ona dość fajna. Można się wyluzować po całym dniu szkoły. Można sobie pojeździć, pooglądać widoki. Jest już Bus Simulator szesnaście, tylko widziałem, że słaba ocena i się psuło, więc jeszcze nie dopracowali go. Więc na razie będę nagrywał piętnastkę. Możemy zatrąbić, jak ktoś za wolno jedzie. I możecie, jak chcecie, podesłać nazwy, albo jakiś link w przeglądarce, albo nazwy po prostu na Steamie czy coś, yy, jakichś gier, które mógłbym nagrać na swój kanał, które byście chcieli oglądać.
I skończyliśmy właśnie. Zarobiliśmy tysiąc pięćset pięćdziesiąt po, y, punktów. Wejdziemy sobie do menu. Zobaczymy, ile mamy już tych wszystkich punktów. O Jezu, mi się tu włącza. Ponad dwa tysiące osiemset punktów. I przejechaliśmy trzy kilometry i tam czterdzieści siedem setnych. No to tyle, myślę, że tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i napiszcie miły komentarz. To tyle na dzisiaj. Dziękuję, no i cześć.